Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Zapraszam was na kolejny filmik. Dzisiaj szkolne Mikołajki, typy uczniów.
Yeah!
Fanatyk Mikołajek. Ale się ucieszą, mam dla nich tyle prezentów. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Mam dla was prezenty! Uwaga! A kto coś nie ubrał świątecznie? Nasz szkielet. O, o wiele lepiej. Więc dobra, zaczynamy rozdawanie prezentów!
A to się chyba za dużo vlogmasów naoglądała. No nie wiem, to miały być zwykłe Mikołajki klasowe. Ona w całym stroju przyszła worek prezentów, no ale w sumie chyba dla nas dobrze.
No chyba tak. Ciekawe, co tam ma.
Wow, Lena, jaki rozmach!
Albo grubo, albo wcale! Ho, ho, ho! Czy są to jakieś grzeczne dzieci?
Nie no, ale ja teraz to przegięłaś. Na początku było śmiesznie.
Nie no, to jest już cringe'owe.
Ja wstaję, wychodzę.
O, Adam, jak dobrze, że wstałeś! Proszę! Już pierwszy prezent dla ciebie. Wesołych, radosnych Mikołajek. No otwieraj, otwieraj.
Ciekawe, dobra, otwieram, ale już bez tego ho, ho, ho.
Zobacz na to.
Porwałaś Mikołaja?
No widzisz?
Uhuhu.
Najlepsza rzecz, czyli te bambosze!
Nie, nie, to może ci oddam.
Nie, nie, co ty sobie wyobrażasz? Ty musisz je założyć. Będziesz moim pomocnikiem, elfem! Prawda, że najlepsza informacja, jaką dzisiaj usłyszałeś? Woohoo!
I jeszcze mi powie, że będę musiał robić ho, ho, ho i gdzie są grzeczne dzieci?
Nie, nie, ty jesteś tylko pomocnikiem, to jest moja rola. Dobra, kolejny prezencik.
Dobra, już założę, bo zaraz będzie ho, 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 gdzie są grzeczne dzieci?
Nie, ja już się boję, nie, co, co ona tam wymyśli?
Ty będziesz elfem, który będzie lepił zabawki.
Kurczę! Nie no.
Wow, to się dziewczyna postarała.
No oczywiście, a teraz prezencik dla pani!
Dla mnie.
Wesołych Mikołajek! Niech pani otworzy.
Dziękuję ci, Lenko. Wow. Ojejku, naprawdę.
No naprawdę.
Takie wspaniałe prezenty od... O, dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Wow.
Uff, pani nie została elfem. Jeszcze jest nadzieja, że też nie zostanę.
Proszę bardzo, prezencik dla ciebie, wesołych, radosnych Mikołajek.
Dziękuję. Nie jestem elfem!
O, kubek, proszę, Miko.
Nie. Kubek Mikołaj kolejny skradziony.
Boże, ile porwałaś tych Mikołajów?
I sweterek.
I co, podobają się prezenty?
Tak, bardzo.
No wiesz, Lena mi tak średnio.
Co? Co ty powiedziałeś, ty niewdzięczniku? A teraz prezent dla Bartka.
Jej, już myślałem, że jestem niegrzeczny.
Wesołych, radosnych.
Mikołajem będziesz.
Uuu, sweter, żeby mi ciepło było.
Nie.
Proszę, ba... O matko, jaki gruby ten sweter. Czy tylko ja jestem elfem?
No na mroźne dni.
Tak. Uuu, a to... A to Tak się używa. Dobrze, dziękuję.
Załóż, załóż ten sweter, on ma ukrytą niespodziankę.
No dobra, jak tak mówisz, to tak zrobię.
A ty, elfie, odwołaj to, co mówiłeś wcześniej, bo cię zwolnię.
Chyba sam się zwolnię. Co to? Czemu ja mam być elfem na kablu?
No zaraz zobaczysz. O, widzisz, jak świetne!
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. A ty co, się, się nie cieszysz? Magia świąt! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
A teraz, dobrze, macie już prezenty. Teraz, żeby je zatrzymać, każdy powie wierszyk albo zaśpiewa piosenkę dla Mikołaja.
Yy, może innym razem, nieprzygotowany jestem na dzisiaj.
Razem.
Tak.
Zgłaszam N P.
Też.
A może nasza pani, polonistka akurat?
Wiesz co, jakoś tak nie przychodzi mi do głowy żaden wierszyk. Przepraszam.
Dobra, dobra, ale czy macie coś dla mnie? No wiecie, są Mikołajki, a jeszcze większa jest radość, jeśli komuś daje się prezenty.
Myśleliśmy, że już sobie nie robimy tak w klasie takich prezentów, tylko ty tak dzisiaj wyskoczyłaś nagle.
O, niegrzeczne dzieci, tak się nie będziemy bawić. Idę po rózgi, zaraz wracam.
Proszę panią, rózgi? One są bardzo niebezpieczne.
Wiecie co, też tak uważam. Może weźmy sobie te prezenty, chodź, bo fajne są e, i idziemy wcześniej do domu, co?
Że?
Okej.
No, te lindorki to bardzo smacznie kupiła.
Fajnie. Super ogólnie.
Dobra, następny plecak.
Chodźcie szybko, szybko.
Ewakuacja!
Prankster bogacz.
Amir, proszę otwórz mi drzwi, daj mi czapkę i prezenty z bagażnika.
Tak jest, ser. Już się robi. Proszę, ser.
Dziękuję.
Oto czapka.
O, moja ulubiona.
Ser, może pomóc?
No proszę.
A, dobrze jest, ser.
No dobrze.
Ser, ja mieć pytanie.
No.
Czemu ta czapka mieć tu zielone?
To już moja tajemnica. Nie znasz tej bajki takiej, co nam zniszczył taki jeden chłopak święta. Ja będę właśnie nim.
Ser, to brzmi strasznie.
E, Amir, proszę wieźć te prezenty za mną do szkoły pod samą klasę, a potem wróć do auta i czekaj na mnie.
Tak jest, ser.
Ale ruchy, ruchy!
Ser, ja być szybki. Ja być zwinny.
No. Postaw tutaj i zmykaj do auta.
Tak jest, ser.
No.
Na pewno, ser, ten prank chcesz zrobić?
To będzie dobry prank, zapamiętają go.
Obawiam się, że może być dla tych osób niefajny.
Ale dla mnie będzie fajne, będzie śmiesznie, tak?
Dobrze, ser.
O to chodzi.
Czekam w aucie.
Dobrze, czekaj, czekaj. Ho, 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 drogie dzieci! Mam dla was mega drogie prezenty! Dzisiaj bez żadnego pranka!
Ta, na pewno. Ostatnio jak otworzyliśmy prezenty, to nam mąka wybuchła na twarz.
Dokładnie, już mnie nie śmieszą twoje nieśmieszne żarty.
Bartek, dokładnie, ja pamiętam ten prank. Potem nie mogłam sobie poradzić z umyciem włosów. Nie, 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 dziękujemy.
Słowo harcerza, w tych prezentach nie ma żadnej mąki. Chcę się po prostu zrekompensować za tamten rok i wam kupiłem coś naprawdę drogiego. Chodźcie!
My tu poczekamy.
Ej, czemu ta czapka jest czerwona z zielonym, a nie biała z czerwonym?
Może mu pofarbowała w praniu, jak mama mu prała.
Nie wiem, jakieś to podejrzane wszystko jest.
Nie, po prostu z zielonym była droższa. A ja lubię drogie rzeczy. Prezenty są spersonalizowane pod was. Tutaj Lena, proszę, taki no bym powiedział, że jeden z większych.
No dziękuję, dziękuję.
Dorotka, proszę. Widzicie, opakowania też są drogie. Niektóre są z prawdziwego złota. O, tutaj dla pani wychowawczyni się nawet trafiło, też całkiem spory.
Wow.
No, i do tego negusa z, z ostatniej ławki. Byłeś niegrzeczny, ale masz.
No ja się boję, może niech pani pierwsza otworzy.
No dobra, masz rację, jak coś, to ja po prostu będę miała niespodziankę. Ej, jest prezent.
Jaki? Co tam jest?
No nie wiem, ale zaraz zobaczymy, co to jest.
Prezent w prezencie, no nieźle.
Postarałem się, pół godziny to owijałem.
No to co, otwieram.
Ciekawe, czy wybuchnie.
Ej, słuchajcie, nic nie wybuchło. Wow. No nie.
No i co, podoba się?
Wow, Bartek, ale taki drogi prezent, ja, ja nie wiem, czy ja mogę przyjąć, naprawdę, nie, no nie.
Proszę panią, ja jestem bogaty, śmiało bierzcie te, te prezenty, mnie to nic praktycznie nie kosztuje.
Dobra, to ja też otwieram.
Ej, ciekawe, co my będziemy mieć. Wow, dobra, otwieram.
Wow. Kurde, to jest ten składany telefon.
Nie. Telefon! O, ja nie mogę!
Nie no, Bartek, dzięki, jednak jesteś spoko gość.
No właśnie. E, Bartek, a czemu tutaj nie ma nic w środku?
Właśnie. It's a prank, bro! Pokażcie, jakie macie telefony.
Serio, Bartek? Tak właśnie się spodziewałam tego po tobie.
O, gdzie jest taki zegarek ten drogi?
To było okropne.
Bartek, to było chamskie i okropne. Przecież zrobiłeś nam tylko nadzieję. Masakra.
Stary, to był najgorszy prank w twojej karierze.
Nie najgorszy, a najlepszy. To będzie hit internetu. Wasze miny, coś cudownego.
Chyba najbardziej żałosny prank. Koniec już twoich pranków.
Teraz pożałujesz.
O matko, gonią mnie!
Ojej, ojej.
Halo, halo, ser. Y, pana syn y, y, straszny prank chce zrobić. Naprawdę. Ja myśleć, że to trzeba dać mu jakąś nauczkę. Ser, naprawdę.
Doganiają! Amir, Amir! Amir! Grzej silnik! Otwieraj drzwi!
Przykro mi, ser, ale musi pan dostać nauczkę.
Amir! Amir!
Nie ucieknie!
Halo, wróćcie się, wróćcie! Przeziębicie się wszyscy! Chodźcie!
Zapominalski.
No, ja mam prezent.
Ja też.
A ty, Dorotka, gdzie masz swój? A, Adam się pewnie spóźni. No to ja już ci Lena dam.
Dobra, dziękuję.
Proszę. A dla mnie kto kupił?
Okej.
A.
Dobra, proszę, to dla ciebie prezent.
O, dziękuję. Jaki duży.
Ja też dziękuję za mój prezent. A, to ci Dorotka.
Ło, sweter. Będę miał przy...
Jaki mega fajny sweterek! O, i Mikołaj czekoladowy!
Ja też mam Mikołaja.
Ale super.
Ciekawe, co ja dostanę.
A ty co kupiłaś Adamowi?
Kocyk, kubek z Ironmana i jakieś tam jeszcze słodycze.
Uuu, to bardzo fajny prezent. Ciekawe, co on wymyślił.
No.
Ej, dobra, idę do toalety. Chcesz?
To pójdę tam, Adama nie ma.
Dobra.
Nie mam co siedzieć.
Ja sobie Mikołaja zjem.
Cześć, cześć.
No cześć Adam, a ty gdzie masz prezent?
O kurde, to dzisiaj rozdajemy te prezenty? Zapomniałem.
No i co teraz? Dorotce tym będzie smutno. Ona ma dla ciebie prezent i bardzo fajny, bo widziałem liki.
Kurde, co by tu zrobić? Wiem, dobra. Kurde, dać tutaj tylko piórnik to lipa. Wiem. Daj to.
To był mój Mikołaj, co ty robisz?
No właśnie, był. A teraz muszę skombinować jakieś opakowania ten prezent.
No i co z tym Adamem? Nadal go nie ma? On w ogóle dzisiaj przyjdzie do szkoły?
No, był, a teraz go już nie ma. I nie wiem, co z nim.
Hmm, dziwne.
Cześć, cześć, Dorotka, już jestem, mam dla ciebie prezent. A proszę, Dorotka, to dla ciebie.
Dzięki. A to dla ciebie.
O, dzięki.
Adam, ale dlaczego to jest zawinięte w papier toaletowy?
No właśnie.
No wiesz, to jest takie nowy krzyk mody, ekologiczne pakowanie prezentów. Patrz, rozwiniesz i od razu jeszcze możesz użyć i masz jeszcze piękny zapach, bo to taki zapachowy jest.
No pachnie, ale czy to lawenda, to chyba nie.
Dobra, już nie ważne z tym papierem. Otwieraj.
No dobra.
No, ej, bo potem nie będziesz mogła wykorzystać.
Nieprawda. Tak po kolei rozbierz.
Ej, nie żałowałeś tego mm, nowoczesnego papieru. No mówię.
Yy, więcej go nie było?
A jakie fajne wzorki, misie ma.
Co to jest?
Na razie jest polarny, ale może być
Po użyciu zmienia, zmienia kolor.
E...
Co to ma być? Czemu on jest otwarty i zjedzony?
Adam, ja nie chcę...
Adam chyba był bardzo głodny.
Adam, ja nie chcę mu głośno mówić, ale to był chyba mój. Cicho. Dobra.
Wiesz, to jest tak samo nowa moda. Teraz ludzie bardzo często wyrzucają dużo żywności do kosza, bo to wiesz, wyciągnąłem i masz takiego dobrego. Wiem, bo próbowałem.
Mhm.
O, dostałaś taki sam piórnik, jak ja mam.
Mm, nawet tak samo brudny jak twój.
No, coś tutaj się nie zgadza. Nawet ma mój plan lekcji.
Jak to się otwiera?
Adam. Um, to jest wszystko Przecież to jest wszystko moje!
Z uzupełnieniem mi dałeś, matko!
Adam, co ty zrobiłeś?
No wiesz, bo teraz jest taka, tak samo nowoczesna moda z U S A, że jak ktoś już coś zużyje, to się daje następnej osobie, żeby tego nie wyrzucać.
Aha, super.
No a tak się złożyło, że jest podobny jak Leny, no. Jeden do jeden.
A że się z Leną przyjaźnisz, będziecie mia miały takie same.
O, no to będziemy miały takie same piórniki. Poczekaj, zaraz ci pokażę mój. Chociaż to jest troszeczkę dziwny. Nie. Adam, czemu mój plecak jest otwarty, jak go nie otwierałam? A w dodatku nie ma tam piórnika i jest tutaj moja legitymacja.
Yy... Na razie.
Nie mogę!
Ach, zapomniał prezentu kupić i taki numer odwalił, <laughs> ale chociaż był dobry.
Praktyczny.
Witam! Mam dla was mnóstwo prezentów i to jeszcze praktycznych.
Wow, Dorotka, ile prezentów!
No, a jak jeszcze mają, mają być praktyczne? Pewnie jakiś kubek, skarpeteczki.
Jakieś koreczki.
Uuu, no, coś może być fajne.
Coś jeszcze lepszego, a to już zobaczycie.
Matko, co jeszcze może być lepszego?
Zobaczysz.
Bon na trening z Robertem Lewandowskim.
Prawie.
Nie wiem, praktyczne.
Dobra. Jeszcze nie otwieraj, dla wszystkich musi być.
Dobra.
Dobra, to dla Bartka.
Leno.
Uuu.
To dla Leny.
O, dziękuję!
Duża nowa konsola.
Naszej, dla naszej kochanej pani.
Oj, ciężkie to jest jakieś też może być.
Dla mnie też.
Ja bym konsolę mógł mieć.
O, ja nie mogę, a może jakiś duży zestaw z biżuterią?
Korki daj.
Wow, jaki ciężki.
No dobrze, otwórzcie wszyscy na raz. Trzy, dwa, jeden, start.
Ja.
Ja?
E, e, folia aluminiowa? I jeszcze wyciskarka do ziemniaków?
Ale złożyłaś folię? Ja niezbędny, najlepsza.
No super, przynajmniej ma takie fajne wzorki.
No, kanapki będziesz miała super.
O, pudelki.
Ale moja konsola i pad to, no nie wiem, no. Zamiast tak, to tak mam z tego korzystać.
A ty co masz?
Odkamieniacz uniwersalny.
Bo ja mam chyba perukę i żarówkę, no. To się może przydać.
Ona chyba chce, żebyśmy całe te święta sprzątali przed Wigilią.
A ja nie mam nic.
Jak to nic pani nie ma? Pani ma najlepsze rzeczy.
Niech pani pokaże!
Patrząc na typ tych prezentów, może ma pani Thermomixa.
Raczej nie.
Jak to nie?
No więc y, dostałam karmę dla psów.
A to w sumie się przyda taki prezent bardziej dla piesków, ale no, cieszę się.
Dorotka, ale mogłeś lepszą klasę kupić tych żarowych, bo będę dużo za prąd płacił.
Nie narzekaj tam. A pani coś jeszcze ma?
No naprawdę.
Chyba na tą grochówkę, co kiedyś pani jadła.
Jakby po Wigilii przycisnęło papierowym i wreszcie to rachu ciachu.
No, podoba się wszystkim?
Tak.
To było superowe łapki w górę i subskrybujcie. Cześć, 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 cześć!